Na jubileuszu raciborskim to zacny gość, najwyższe władze związkowe. Proszę powiedzieć, jeżeli organizacja ma tak bogatą tradycję, tak trwałą, to z jednej strony znaczy, że jest bardzo potrzebna, że ciągle te potrzeby nauczycielskie, te prawa nauczycielskie wymagają obrony.
No tak, Związek obchodzi jubileusz 120-lecia powstania. Racibórz obchodzi 80. rocznicę powstania, ale to jest także okazja do podziękowań, okazja do spotkań, okazja do tego, abyśmy mówili o tych tradycjach i historii związku, ale to jest także okazja do rozmowy o tym, co w tej chwili się dzieje i co przed nami. Nie ulega wątpliwości, że problemów jest naprawdę sporo. Z jednej strony mamy do czynienia z pogarszającą się sytuacją materialną nauczycieli, pracowników nie będących nauczycielami. Z drugiej strony przed nami potężne wyzwanie związane z demografią, więc zadań dla związku nie zabraknie i cieszymy się, że Śląska Organizacja Związkowa, jedna z największych w kraju, najbardziej dynamicznych, kontynuuje tą chlubną tradycję działalności ZNP na swoim terenie.
Panie prezesie, tutaj wspomniał pan podczas swojego wystąpienia, że to państwo powinno brać wysiłek kosztów utrzymania oświaty na poziomie samorządów. Tymczasem to samorządy biorą ten główny wysiłek. Przykład Raciborza jest taki, że musi dołożyć 60% do tych realnych kosztów funkcjonowania oświaty, a tak naprawdę dokłada jeszcze raz tyle, ponad jeszcze raz tyle, ile państwo przeznacza. Jak wyjść z tej sytuacji, z tego impasu, bo środków samorządowych w końcu kiedyś zabraknie.
Znaczy, samorządy są fragmentem państwa, to nie ulega wątpliwości. Uczestniczą także choćby w tych kwestiach podatkowych, PIT-ach czy CIT-ach, ale z drugiej strony prestiż zawodu, ranga, znaczenie zawodu jest przede wszystkim domeną państwa, polityki państwa. Na autorytet każdy pracuje sam, ale bez wątpienia jaka jest pozycja zawodowa nauczyciela, jaka jest jego pozycja materialna, zależy przede wszystkim od polityki państwa. Moim zdaniem to była jedna z najmądrzejszych decyzji, jaką było przeniesienie odpowiedzialności za szkołę na rzecz samorządu. Ale nie każdy jest tak bogaty, nie każdy jest tak zasobny. Wiele samorządów boryka się z dużymi problemami i tym ważniejsza jest polityka państwa wspierająca te samorządy w realizacji celu, który jest naszym zdaniem najważniejszym celem polityki społecznej państwa, czyli edukacji.
Co by pan podpowiedział samorządom właśnie w kontekście demografii? Rzeczywiście jest zatrważająca. Jest przykład Raciborza 200 narodzin, 700 zgonów. To jest realny, aktualny stan. Więc co robić? Bo sieć szkolna trochę jest jeszcze przypominająca czasy PRL-u, kiedy było dzieci naprawdę chmara, teraz jest garstka.
Znaczy, to nie jest tylko problem samorządu, to jest także problem Związku Nauczycielstwa Polskiego, bo my też musimy patrzeć w perspektywie tych 15-20 lat, jak będzie wyglądał związek w tej sytuacji takiej katastrofy demograficznej. Ale moja sugestia jest taka, że trzeba rozmawiać z rodzicami, Trzeba rozmawiać z nauczycielami, dlatego że w perspektywie tych najbliższych kilkunastu lat nie da się utrzymać tej sieci szkół, bo rosną koszty jednostkowe, a jednocześnie zwracamy uwagę na to, że nie mogą pogarszyć się warunki nauki, edukacji dziecka. Nie możemy oddalać szkoły od miejsca zamieszkania ucznia, nie możemy powodować, że to dziecko będzie dojeżdżało godzinami do szkoły. Tu jest potrzebna współpraca między samorządem, nauczycielami i rodzicami, jeżeli chodzi o tworzenie tej optymalnej sieci szkół z punktu widzenia samorządu.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.